Mam jej dość. Ona się zawsze spóźnia, a ja przez nią też.
Przepraszam, zaspałam, Ambar, wybacz.
A to dziwne. Już jadę, kochanie. Zaczekasz przy wejściu? O, jesteś kochany. Jest taka nieogarnięta. Czy to jest takie trudne nastawić sobie budzik? Nieważne. Porozmawiajmy o czymś ważniejszym. Ta edycja będzie nasza. Na pewno wygramy ten konkurs. Okej. Do zobaczenia. Wysyłam ci buziaka. Mua. My z Mateo zawsze tak rozmawiamy. Dlatego jesteśmy taką piękną parą. Mamy szczególną więź.
To urocze. Wiesz, ja mam dokładnie tak samo z Simonem. Zawsze rozumiemy się bez słów i nie wiem, co bym bez niego zrobiła.
A co to za kartki? Nie mów, że dopiero uczysz się do testu.
Nie, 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 nie. Chcę tylko coś powtórzyć.
A ja nie muszę. Teraz myślę już wyłącznie o konkursie. Wszystkim wyjdą oczy na wierzch, jak nas zobaczą.
Oj.
Widzę, że jesteś jeszcze zaspana.
Nie, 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 tylko czasami mam bardzo dziwne sny. Wydają się takie prawdziwe, że nie mam pojęcia, czy jeszcze śnię, czy już się obudziłam. Teraz też bym chciała, żeby to był sen i żebym obudziła się w łóżku.
Kiepska wiadomość, Lunita. To nie jest sen, więc zacznij się uczyć, bo test zamieni się w prawdziwy koszmar. Hej, Jasmine, jesteś już? Tak, wiem. Spóźnię się. Jasne, że to nie moja wina. Wszystko ci opowiem.
Gdzie jesteś? Ech, przepraszam, zaspała mi się spóźnię. Wybacz.